人類最弱兵器。
おめえを返上できるように頑張りなさい。
まだだ。生き残るんだ絶対に。
もっと体を
Dobra, TuKawaiManga, Piorek.
I Kruku.
I dzisiaj, kurwa, i dzisiaj, kurwa.
Dobrze ci poszło.
Dziękujemy wam pięknie. Kurwa jego mać.
Mhm.
<laughs> Subskrybujcie i lajkujcie. Jezus Maria, nie mogę się tego nauczyć. Subskrybujcie, lajkujcie i pamiętajcie o tym.
Ja już nie pamiętam tak dokładnie.
Eee, to też będzie na początku.
Brawo!
I dzisiaj witamy was w recenzji, długo wyczekiwanej recenzji. Jesteście zasypywani różnymi treściami, ale powracamy do was z czymś głośnym, a powracamy z...
Solo Leveling, moi drodzy. Solo Leveling, nie mogło tego na naszym kanale zabraknąć. Zbierałem się do tego długo, Mateusz też się długo do tego zbierał, ale o tym anime mówił cały świat i TuKawaiManga powiedzieć też musi.
A czy dużo, czy mało, to przekonacie się sami.
Też
To będzie recenzja, postaramy się skrócić ten format. Oczywiście, że tak. Opowiemy wam pierwszy odcinek. W sumie ty teraz, jak o tym myślę, to <laughs> już w ogóle ci współczuję, bo pamiętacie, jak ja mam z polskimi imionami, japońskimi, a teraz mamy koreańskie, więc... Bo to anime jest na podstawie manhwy. Manhwa, która zdobyła rynek szturmem. O tym się dowiedziałem od Damiana. Czytać nie czytałem, nie będę oszukiwał. Czekałem na to, ponieważ dowiedziałem się, że jest dużo grindu, dużo treningu, więc byłem ciekaw. Ale powoli. Z czym mamy do czynienia?
Solo Leveling opowiada o bohaterze imieniu Jinwoo. Jeżeli mówię źle, to będzie na dole. Bo,
A
Hey, nice.
bo też mam problem z tym. O bohaterze, który żyje w teraźniejszości, czasach bardzo podobnych do nas, z tym, że w tym świecie pojawiają się pewne bramy, teleporty, portale, z których wydostają się różnej maści potwory.
Właśnie jeszcze się nie wydostają.
Jest... Jeszcze się nie wydostają, tak, one mogą się wydostać, tak jest.
Tak, to, to jest cały clue. Kurwa, o co chodzi?
I trzeba doprowadzić do tego, żeby te postaci stamtąd, te potwory się nie wydostały. To jest ogólnie w świecie znane, to nie jest nic tajemniczego, to nie jest tak, że ludzie tego nie widzą, każdy o tym wie. I do tego zostają powoływane specjalne jednostki, osoby, łowcy, którzy posiadają specjalne zdolności związane z tym między innymi światem, żeby te bramy po prostu zamykać, żeby z tego naszego świata te potwory nie zniszczyły. No i tych łowców jest sporo, można się do nich e, zaciągnąć.
Tak.
Ta profesja jest po prostu traktowana jak normalna praca, dostajesz wynagrodzenie, też łupy i tak dalej za, za odbywanie tam e, tych rajdów growych.
No, to jest taki typowy rajdzik, to mi się akurat spodobało. Ale tak, nasz Jinhua, no, nieważne.
Gently.
Tak, jest jednym z takich hunterów, tylko że on jest hunterem, troszkę mi się od razu przypomniał Rakudai, czyli wiecie, postać F, klasa F na samym dole i nawet nie jest Na samym dole.
Mhm.
On jest naprawdę na samym, samym dole. Bo jest grupa F i on jest na samym końcu grupy F.
Tak, jest nazwany dosłownie najgorszym łowcą na świecie chyba nawet.
Tak, i wszyscy go tak nazywają. To nie jest tak, że my. On wchodzi i patrzcie, to on. <laughs>
No, to ten najgorszy, on jest tylko potrzebny do tego, żeby było P T pełne, bo żeby wejść do takiego portalu jest wymagana dana ilość graczy, graczy, no i on między innymi, bo to nie jest świat gry, tylko po prostu bardzo podobnie wygląda, stylizacja i on po prostu jest tym dodatkowym membersem, który, ty stój, bo mamy zapełniony slot po prostu dzięki tobie, nie?
Tak. Tak. Dostaniesz tam jakiś udział, ale no, nie, nie przesadzajmy. No i jaką on ma historię z tymi rajdami? No, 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 no chłopak nie ma za kolorowo. Dobrze, że jest ta dziewuszka ruda.
Mhm.
Przepraszam, nie powiem jak się nazywa. Jest bardzo ładną postacią. W ogóle tam wszyscy są ładni. Chyba tam nie ma brzydkiego bohatera. Wszyscy są prześliczni.
Bardzo ładnie, tak.
I ona go cały czas leczy, bo jest healerem klasy B tam w ogóle, ale chodzi na rajdy takie właśnie klasy D czy E. Już dobra, odpuśćmy sobie.
Klasy jest od, od F nawet do chyba A. S.
Chodzi do tych najprostszych, po prostu woli unikać y, jakichś niebezpieczeństw, bo na szczęście w takich rajdach nie może się stać nic złego.
Tak jest.
Wiecie, idziecie do tego D czy E, F, nieważne, tam się nic nie stanie, idzie z dobrą grupą, dacie sobie radę.
Tak.
Tak. Otóż nie.
Więc tam idą sobie elegancką grupą, bo już przejdziemy do takiego troszkę mięska, mięska, bo na początku za dużo nam się o naszym głównym bohaterze nie mówi. Yy, idą po prostu z ekipą, jest tam pan czarodziej, jest pani healer, jest ten facecik nasz, jakieś dwa ala tanki, może jakiś berserker, tak, no, no ekipa też nie jest projolo, nie?
Mhm. Tak.
Jest raczej tak poprawnie, po prostu poprawnie. Idą sobie ten nasz piękny rajd, czyszczą. Tylko oczywiście w pewnym momencie, no coś jest nie tak.
Coś mi tu nie gra.
Coś jest nie tak, wiecie, bo jak wchodzi się do tych rajdów, no świat i ludzkość generalnie zna mniej więcej działanie takich rajdów, tych portali, jak to mniej więcej wygląda. Są one sklasyfikowane w pewien sposób i z, skąd jest wiedza o tym, jakiej klasy jest ten portal, jest to mniej brane po prostu jak nauka. My weryfikujemy po jakichś tam poziomach mocy, bla, bla, bla. No i no, to jest klasy D, no w miarę sprawnie idzie, no ale coś tu jednak jest nie tak, że coś tu jest więcej, coś tu, czy jakieś dodatkowe komnata, bo te wszystkie portale są losowe, nie wiadomo jak on będzie wyglądał, może być bardzo długi, może być klasy D, możesz chodzić godzinami i trafić dopiero pod sam koniec na jakieś potwory, bo nie wiadomo gdzie to się znajdzie. No to nasi bohaterowie, skoro widzą jakieś korytarze i tak dalej, no postanawiają, że trzeba gdzieś tam pocisnąć, no bo coś, co może być?
No i kurwa pocisnęli.
Nie pocisnęli.
Brawo, brawo, powinszować.
Były takie fajne drzwi, takie duże, fajne drzwi. No i ktoś wpadł na dobry pomysł, wejdźmy tam. Wejdź, spójrzmy, co tam się dzieje.
Skoro są drzwi, to trzeba je otworzyć.
Tam chyba nawet na początku jedna czy dwie osoby oponują, ale też nie jakoś przesadnie, bo nic nie zarobiliśmy jeszcze.
Tak.
Tam wiecie, rajd rajdami, ale głównie zarabia się na tym, jak się coś tam wykopie, coś zdobędzie.
Jakieś łupy po potworach, no jak wiecie, jak, jak to się po psach dzikich w Metinie spadały goldy, no to <laughs> grało się dwa dni.
Tak, i te... Uuu, tak.
Tak.
No, ważniejsze było to, że można było kopać coś tam, nie?
E,
Bo tam były te mana kryształy, et cetera, które były wykorzystywane do naszych takich właśnie komputerów, telewizorów, nieważne, po prostu były źródłem energii.
tak.
No i tego nie było za dużo. No nikt się jeszcze niczym nie obłowił, a było ich sporo. Otwórzmy więc te drzwi. I po otwarciu drzwi, przyznam szczerze, pierwszy raz solo leveling mi pokazał, że nie tylko postacie są ładne, tylko lokacje są ładne.
Tak.
Bo ta lokacja naprawdę jest prześliczna.
Ale coś, co obiegło internet i absolutnie mnie to nie dziwi, to jest jeden z posągów.
No.
Jeden z posągów, który y, troszkę przypomniał mi na początku, y, nie wiem, czy oglądałeś koniec końców, y, y, anime o tytule Seven Deadly Sins.
Tak.
Tam też był ten demon i on też był posągiem tam przez jakiś czas.
Mhm.
Albo pierdolę, ale wydaje mi się, że było coś takiego, że pokazywali no takiego zamrożonego ala y, demona i tutaj też jest demon, ha, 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 ha. Nie jest to demon, jest to po prostu jeden z potworów, który się tam znajduje, chyba, ponieważ drzwi się zamykają. No i co nagle? Nie ma drogi ucieczki. Nic się w sumie nie dzieje. Ktoś nagle wpada na pomysł, to spróbujmy może te drzwi jednak otworzyć i wyjść, bo tutaj no, no, nie ma co zgrabić. I wtedy też Solo Leveling pokazuje, że już fajnie było widzu, już się rozsiadłeś, już się uspokoiłeś, dobrze jest.
Mhm.
Dlaczego ta manga zdobyła takie uznanie, jakie zdobyła?
Krew się kurwa po- poleje.
Bo krew tam się leje, kurwa, gęsto.
Jest gore, nie ma czegoś takiego, że jesteśmy w świecie fantasy i po prostu walczymy sobie z potworkami i najwyżej jedyne co nam się stanie to zadrapane kolana. Tylko no trup ścieli się, kolana upierdala dosłownie, trup ścieli się gęsto i też Solo Leveling pokazuje też troszkę inne oblicze bohatera, mimo tego, że jest słaby powiedzmy w walce, no to może jest mądry trochę na innej płaszczyźnie, ale no okazuje się, że no jakby te rajdy nawet poziomami i tak dalej, no to jest dalej uderzanie w świat nieznany, to dalej jest walka z jakimiś potworami i dalej, tak jak ludzkość uczy się przez cały czas chorób, medycyny, wszystkiego, tak tutaj to, że coś wiemy, nie wiemy jak duży procent tego wszystkiego my wiemy.
Kolana upierdala. Mhm.
I okazało się, że no jednak gracze i postacie, będę nazywał ich graczami, yy, nie wiedzieli jednak zbyt dużo. Okazało się.
Tak, tutaj ewidentnie ktoś podczas oceniania trudności tego rajdu, <laughs> no świat się pomylił.
Nie przeczytał opisu, wiesz, to bardzo szczegółowo, nie?
<laughs> Tak.
Bo świat się pomylił. Świat się pomylił.
Świat się pomylił i to zdecydowanie nie był portal D, ponieważ to było czuć już w pewnym momencie, bo nie jestem w stanie odwrócić wzroku od zmiany mimiki posągu.
Mhm.
To jest coś, co przywarło mnie do fotela i wierzę, że miliony osób, ponieważ ten screenshot latał po internecie, szala...
Każdy kogo by widział, no.
Tak, sza... tam było szaleństwo. Ale właśnie nasz Jinwoo, yy, szczerze mówiąc, na początku spizdował i absolutnie nie mam do niego do pretensji. W momencie, w którym byłbym najsłabszy, najsłabszym w ekipie, widząc, że jak ludzie ode mnie silniejsi giną, dosłownie giną, sam się zaczął zastanawiać nad swoim żywotem, jednak ten jego jakiś logiczny umysł zaczął zauważać pewne zależności. Czyli jak coś, mamy jakiś przyczynek A, musimy zrobić coś, żeby nie wywołać kolejnej śmierci.
I dochodzimy do momentu, w którym nagle Jinwoo przejmuje dowodzenie w całej ekipie. Oczywiście nie bez żadnych tam e, jakichś przeciwwskazań od reszty ekipy, ale jednak zaczynają go słuchać, bo zauważyłem, że kiedy robią to, co on im każe, tak, ludzie nie giną.
Zaczyna działać, nie?
Tylko że no dochodzimy do pewnego konsensusu. Stajemy przed pewnym wyborem logicznym i teraz nie wiem, mówimy czy nie mówimy.
Może nie.
Może nie, właśnie, bo,
Może wam zostawimy to.
bo tutaj musicie przekonać się sami, na czym solo, solo leveling polega. Przeskoczymy troszkę w przód, ale tylko żeby wyjaśnić wam pewną mechanikę, która tam zachodzi, a więc ten obiecany grind. Czy tam obiecany grind występuje? Oczywiście, że tak. Nagle dowiadujemy się o przebudzeniu numer dwa, coś ten deseń, tak?
Tak.
Tak to się nazywa chyba.
Każda z postaci, która po prostu się rodzi w tym świecie i posiada daną moc, jest też klasyfikowana właśnie od tej skali tam F do S i ta moc jest jedno, po prostu jednorazowa. Dostajesz ją i taką masz.
Nadana. Mhm.
I jedyna szansa, żeby tą moc zmniejszyć, bo nie zawsze zwiększyć, to jest przebudzenie numer dwa. Po prostu w trakcie to się może stać i możesz levelować, levelować, możesz stać się z klasy B klasą S, ale równie dobrze możesz spaść do klasy E. Nie wiadomo tak naprawdę, co się stanie, ale to przebudzenie się po prostu może w pewnym sensie pojawić. Jedyne, co możesz rozwijać w sobie, no to takie rzeczy przyziemne typu fizyczność, jakaś odpo- tam odporność, kondycja i tak dalej. To nad takimi rzeczami możesz, możesz próbować zapanować. No, w, jeżeli chodzi o naszego bohatera, no to tutaj no, sama nazwa trochę wskazuje, chyba nawet w opisie trochę tak jest. No nasz bohater jest w pewnym sensie wyjątkowy, doznaje czy tego drugiego przebudzenia, coś się z nim dzieje, nie wiadomo, to możecie się dowiedzieć sami, bądź nie.
Mhm.
I nasz bohater ma możliwość grindowania.
Mhm.
I dla fanów, no myślę, gier, dla takich ludzi, którzy gdzieś tam, tak jak ja, no, dosyć dużo grają i grały w życiu, jest to taki fajny smaczek, podobało mi się to, dużo rzeczy tak miałem, wiesz, kącik ust mi się uśmiechał, jak widziałem właśnie jakiś tam e, tłup odlevelowanie, skille, rozdawanie punktów, bo takie rzeczy tam się pojawiają, drzewko umiejętności, no to miałem takie fajne, nie?
Mhm. Drzewko. <laughs>
I jeżeli ktoś gra w gry, to poczuje, że jest to, wydaje mi się z mojej perspektywy, zrobione całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o mechanikę i budowę tego, jak to wygląda w grach, zostało to odwzorowane całkiem dobrze.
Mhm. Ja przyznam szczerze, w pewnym momencie już chciałem to anime odpuścić, gdyby nie doszło do czegoś, co moim zdaniem było niezbędne w tym anime. Czyli tu, kurwa, rok ja cię zabiję, glow, glow upu za sto tysięcy.
Mm.
<laughs> Bo gdyby nie rok, o tym nie wiedział. Ja pierdzielę. Ale na szczęście nasz Jinwoo dostaje glow up za sto tysięcy i ta postać, tak, zabrzmi kinda gay, ale zaczęła mi się podobać.
Mm. No.
Bo ten nasz pierwszy Jinwoo jest taki, kurwa, miękko, fajną robiony, jest tak, wiecie, takie włoski, taki mie, mie, mie.
No. A później?
Później wygląda taki, no i, i kemen, wiecie, i taki szerszy w barach nam się chłopak robi, tak po, bohater shonena. W końcu dostaje bohatera shonena, którego wyczekiwałem od początku.
Tak.
Yy, nie tylko ja się cieszę, pani pielęgniarki również, no ale to zobaczycie sobie sami. Yy, ale tak, yy, Zakończmy już może fabułę, bo tutaj nie chcemy wam za wiele zdradzać i też powiemy wam w podsumowaniu, dlaczego nie chcemy wam za wiele zdradzać. Yy, muzyka. Ty opening.
Opening. Jak dla mnie? Mega. Nie wiem, jak ogólnie w opinii się odbił. Dla mnie był trafiony w stu procentach. Ja bardzo lubię takie klimaty, nie wiem, jakoś, jak nie słyszałem go nigdy, nie trafił mi się nawet w tych topkach, albo go gdzieś przewijałem, albo tylko fragment.
Mhm.
Jak całego usłyszałem, to spodobał mi się mega, więc opening jest super. Były nawet soundtracki nieraz, czy właśnie w tych takich cięższych momentach i tak dalej. To powiem ci, że parę gdzieś tam mi zapadło i sobie potem wyszukiwałem.
Mhm.
Więc jeżeli chodzi o muzykę, też się postarali. Wydaje mi się, że buduje klimat i potrafi wpaść w ucho i myślę, że niektórzy ludzie będą, jak mają playlisty tych soundtrackowe, to niektóre z solo levelinga mi się wydaje, że tam wpadną. Nie jest to muzyka, która po prostu jest, tylko naprawdę buduje mocno klimat.
No to tu się zgodzę z soundtrackiem. Opening mi akurat nie podpasował, ale może też dlatego, że w tym sezonie mieliśmy kilka dobrych openingów i ten po prostu wypadł blado, ale nie jest to absolutnie coś, czego nie da się słuchać.
No i
Grafika, no to tutaj już wam wspomnieliśmy, to jest wszystko ładne. Ale w momentach, kiedy ma się stać brudne, staje się brudne i w to, ten brud wierzysz.
tak.
Tylko te postacie są prześliczne i czasem aż za prześliczne. W sensie nawet tam dziadkowie, takie typowe dziadkowe anime, tam ten wódz gildii, taki wiecie, byku, sto szram na mordzie, ale dalej ikemen, więc no ogólnie bardzo ładne, widać tu koreańską kreskę.
Tak. Tak. Tak, widać, że właśnie to jest, jest to dla nas już można powiedzieć anime, ale pierwowzór widać. Widać, że to po prostu troszkę odbiega tym, tą kreską, widać różnicę od tego, co w standardach widzimy.
Mhm.
Wiadomo, że każde anime się od siebie różni, ale po prostu czuć, że to jednak nie jest pierwowzór mangowy, ale jest...
Mhm. No zwłaszcza postaci kobiece. I ta jego koleżanka, siostra, siostra koleżanki, wujek, kuzyn, tak.
Tak. Poko- ta blondynka, co była, nie ta...
A wszyscy są prześliczni.
Widać. Właśnie po kobietach? No, najbardziej widać po kobietach, że to jest po prostu koreański, koreański twór, ale no mi się wydaje, że nawet osobom, które nie miały styczności z koreańskimi man- manhwami, tak koreańskie są manhwy, yy, jak gdzie powiedziałem, to mnie nie poprawiajcie, jak to mówi zawsze Mateusz, yy, ale no wydaje mi się, że po prostu nawet jeżeli nie, nie czytaliście, to wam się po prostu spodoba, bo jest naprawdę, kurczę, ładne.
Mm.
No i to właśnie ten kadr na tego, na tego potwora, to jak wyglądają walki, animacje jakichś efektów, tego, tych tworzenia skilli, bla, bla i tak dalej, to po prostu wygląda naprawdę dobrze, widać solidną robotę i budżet, który no, mały na pewno nie był. Nie?
Mhm.
Więc może się po prostu dla samych efektów wizualnych i efektów audio mi się wydaje, że warto po to sięgnąć. Fabularnie
Właśnie. Ile słodzisz?
fabularnie.
Ja czy ty?
No.
Kto tam był?
To teraz chyba ty.
Teraz chyba ja.
Ile słodzisz, Mateusz?
Ja słodzę sześć. Słodzę sześć i teraz na szybko się wyjaśnię dlaczego. Po pierwsze dwanaście odcinków, sorry, ale uciekaj. W sensie dwanaście odcinków w takim anime nie ma absolutnie żadnego sensu. Przez pierwsze trzy odcinki zaczynam poznawać postać, przez kolejne dziewięć coś tam zaczynam poznawać fabułę, anime mi się kończy. Kończy się podobnie jak Kengan Ashura. W sensie nie zauważę, kiedy pojawi się drugi sezon, nie ma tam żadnego zwieńczenia akcji, nie ma żadnego clue.
Mhm. Fakt.
Poznajemy kilka rzeczy, które może będą kontynuowane, może jak powstanie drugi sezon.
Szczerze, ja kliknąłem odruchowo na odtwarzaczu, czy jest następny odcinek.
Bo Nie ma poczucia, że kończysz cokolwiek.
Nie?
To jest beznadziejne i do tego nigdy nie będę już wracał. Dwunastoodcinkowce shoneny nie mają sensu. Kolejna rzecz, która po prostu powoduje, dlaczego to jest sześć, a nie osiem, jest to fakt tego, że trochę inaczej wyobrażałem sobie ten grind. Grind w pewnym momencie został sprowadzony do powtarzalnych sekcji. Ja rozumiem, to, tym jest grind, ale w pewnym momencie te wszystkie klucze, te wszystkie zadania strasznie są takie same. I o ile widzę ten rozwój w naszym Jinwoo, to o tyle po prostu przestaje mnie to w pewien sposób interesować. Chciałbym jednak jakichś pojedynków z potworami innymi, chciałbym trochę pojedynków z postaciami, które już na naszego niby Jinwoo czyhają, ale jak nie sięgnę po mangę, to tego nie, manhwę nigdy tego nie dostanę. Więc przykro mi, dla mnie to jest sześć na dziesięć i rewatchu nie planuję. A ile ty słodzisz?
To tu różnica będzie chyba dosyć spora, bo ja daję osiem.
Mhm.
Jak byłem chyba nawet bardziej negatywnie nastawiony, znaczy negatywnie, bardziej nie chciało mi się oglądać tego niż tobie, tak mi się wydaje, bo też z Damianem rozmawiałeś, Dominik mnie próbował namówić, ale jakoś nigdy nie, się za to nie, nie mogłem zabrać, ale ja po prostu przez to, że chyba ta growa nostalgia, to jest bardzo subiektywne, tak każda ocena, ale po prostu dla mnie te growe elementy mi mocno to podbiły.
Mhm.
Mi, ja nie czułem jakiejś powtarzalności, tylko dlatego, że po prostu czułem się, po prostu tak uśmiechałem się za każdym razem, jak to widziałem, mówię, o, gierki, tu levelowanie, ja to sam pamiętam i po prostu jakoś gdzieś, gdzieś mi się to wbiło. Miałem e, największy zgrzyt właśnie to jest krótkie, to już jest bardzo krótkie i ten ostatni odcinek totalnie nie daje ci poczucia, że to jest koniec, a wręcz po prostu chcesz odpalić odcinek trzynasty czy tam czternasty i tak dalej, a kończy po prostu jakby zapomnieli, że trzeba dodać następny odcinek na, na V O D.
Mhm. No to sorry, wejdę ci słowo, ale dodali jeden odcinek, kurwa, odcinek siedem i pół. Dobra, sorry, ocena pięć.
A to słyszałem.
Ocena pięć, wracam, sorry, <laughs> nowa animacja, pięć kostek cukru. pięć kostek cukru za odcinek numer siedem i pół. Jakbym czekał na to tydzień, to bym tam komuś postrzelił.
A ja właśnie, ja tego całe szczęście doświadczyłem, zapomniałem o tym, bo pamiętam.
Znaczy mówię, jakbym czekał, to bym postrzelił. Nie, nie czekałem i na szczęście sobie byłem świadom, że mogę go przewinąć, więc sorry, ale w dwunastoodcinkowcu zrobić odcinek, kurwa, z retrospekcjami w połowie, to jest jakiś żart, kurwa.
No, to chyba, no, rozmawialiśmy chyba nawet z Dominikiem na ten temat, jak jechaliśmy chyba na konwent, że on mówił właśnie, że pojawił się po siedmiu odcinkach, wtedy też mi to zgrzytało.
pięć na dziesięć.
Ja to minąłem, ja tego nie widziałem, ja o tym w ogóle zapomniałem, więc dla mnie, no, jest to, jest to ósemka, nie jest to mocno, po prostu osiem, nie? Bo ja daję temu szansę, czuję to, że, że jest to dla mnie gdzieś tam smaczek growy i tak dalej, ale rozumiem y, problem, o którym mówi Mateusz, bo jak ktoś nie, nie gra, a chce po prostu obejrzeć anime, no wiem, że jakby no to nie oglądaj Solo Leveling, skoro ma te, no ale to anime nie tylko na tym polega.
Hmm.
Ma, no.
To absolutnie nie na tym polega, to nie jest gra. Ja roz...
To jest właśnie, to jest właściwie nawet jeden z takich małych elementów właściwie tego, nie? Tu bardziej chodzi o rozwój postaci, te smaczki growe to jest tylko taki dodatek. To nie chodzi o to, że jakby te, że on rozkładamy umiejętności, jest to bardziej w normalnym anime bez takich elementów ekwipunkowych, coś tam i tak dalej, interfejsu.
Interfejsu, tak.
Byłoby to po prostu na zasadzie, że no budujemy się skill i tyle. Więc tu jest, dla mnie jest to plus, Dla Mateusza nie jest to wystarczający element, albo w ogóle żaden, który może podbić to anime, więc y, ja też zastanawiałem się, bo mi się podobało, daję temu osiem, bo po prostu elementy growe, ale czy to jest anime sezonu? Nie wiem szczerze.
Sorry, ale dostaniecie albo recenzję, albo w przerwie na kawę zrobię wam opowieść o Frieren, która nie zasługuje na to, najlepsze anime wszechczasów, bla, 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 sorry, ale nie.
Moim zdaniem nie. No.
Ale Jezus Maria, wolę sto razy obejrzeć Frieren jeszcze raz.
No, ty nie obejrzysz nigdy, ale dla mnie na przykład Danger in My Heart jest dla mnie wiele, wywarło na mnie większe wrażenie niż Solo Leveling mimo wszystko, nie?
Mhm.
Jakby to też ta podjarka chyba wzięła się po prostu z tego, że no na, naciągnięta właśnie newsami, mediami, ludźmi i tak dalej. Nie mówimy, że to jest złe, ale czy to jest number one? Moim zdaniem nie. Nie zasługuje w moim, w mojej ocenie na osiem, od Mateusza nawet na pięć, więc widzicie, że jest mocna dysproporcja, jeżeli chodzi o oceny.
Mhm.
Więc najlepiej jak przekonacie się sami i ocenicie, czy dla was te elementy, które dla mnie były na plus, będą na tyle mocne, że was przyciągną, czy tak zdenerwują was jak Mateusza, no bo kurczę, no nie, nie róbcie z shounenów dwunastu odcinków i nie kończcie ich w ten sposób. Bo to jest w ogóle...
To jest to samo, co było w Hell's Paradise.
No.
Kończy się anime, nawet nie wiesz kiedy.
No tak, no zresztą tak jest.
Do, dobra, kończ waś wstydu, oszczędź.
Dziękuję.
Obejrzyjcie sobie.
Tak. Dziękujemy wam pięknie. Kurwa jego mać.
Mhm.
Nie, <laughs> subskrybujcie i lajkujcie. Jezus Maria, nie mogę się tego nauczyć. Subskrybujcie, lajkujcie i pamiętajcie o tym. E, to też będzie na początku. E, I co, kawka praktycznie wypita. Solo Leveling, wypadało o nim powiedzieć. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie, jeżeli już obejrzeliście, albo jeżeli, no nie spoilerujemy, więc po recenzji, jeżeli pójdziecie obejrzeć, to wróćcie i napiszcie, co myślicie, po który, z którym z nas się zgadzacie, albo czy jesteście gdzieś pomiędzy, albo w ogóle uważacie, że to jest number one.
Nie chcecie być pomiędzy nami.
Yeah, boy.
<laughs> No tak, to też możecie. Chyba że uważacie, że to jest dziesięć na dziesięć.
Oreo, skurwysynu.
<laughs> Jeżeli uważacie, że to jest dziesięć na dziesięć, to uzasadnijcie dlaczego, bo jestem ciekaw po prostu.
Mhm.
Dlaczego tak uważacie? Yy, ewentualnie.
Tylko proszę nie o argument, że manhwa jest lepsza. Nie? Anime.
To nie, po prostu tak, no bo wydaje mi się, że merytorycznie dlaczego to subiektywne oceny, ale biorąc pod uwagę, dlaczego ktoś może to tak ocenić, jeśli ktoś powie, że to jest dziesięć na dziesięć i dlatego, że to jest manhwa, no to nie jest argument, nie?
Oceniamy dwanaście odcinków anime. Mm.
Dajcie po prostu jakieś solidne argumenty i może wtedy powiemy, okej, spoko, nie? E, dziękujemy i zapraszamy na następny odcinek, kiedy wyjdzie i co? No słyszymy się w kolejnej jakiejś recce pewnie, no.
Albo właśnie Penka, bo chcę trochę o Frieren porozmawiać.
Albo P N K, bo też dawno nie było.
<laughs> Papatki!
No, trzymajcie się, hej.
Mua.
強くなれるのならこのふざけたルールにだって従ってやる。
Prawie zapomniałem o tym siedem i pół odcinku, kurwa. Musiałem się wpierdolić, bo to jest kurwa dramat.
A spoko, ale pierwszy raz w ogóle będzie tak, że w ogóle będzie sześć na ten... Kurwa, pięć i chuj.
Bo sobie przypomniałem o tym gównie. Ja rozumiem, w One Piece masz kurwa raz na dwieście odcinków. A tu masz kurwa dwanaście.
Ale ja, zap- ja